W futbolu widzieliśmy wiele kuriozalnych sytuacji. Do jednej z nich doszło w czwartek wieczorem w meczu eliminacji do Ligi Konferencji Europy pomiędzy Rakowem Częstochowa a Rubinem Kazań. Co dokładnie się stało? Na papierze Rubin jest bardzo profesjonalnym klubem. W końcu nie bez powodu należy do czołówki Ligi Rosyjskiej. Okazuje się jednak, że czasem i w takim projekcie może dojść do zgrzytów. Podczas spotkania z Rakowem piłkarzom z Kazania zaczęły odpadać numerki na koszulkach. Jakby było tego mało, podobna sytuacja miała się z nazwiskami. Sztab rosyjskiej ekipy próbował ratować sytuację. W tym celu używano nawet markerów, aby zamaskować ubytki na trykotach. Zdjęcia jednak szybko obiegły internet, stając się w krótkim czasie hitowym wydarzeniem.